Witamy wszystkich ponownie. Po publikacji ostatniego filmu dotyczącego drukowania z metalu pojawiły się pewne pytania. E, chcielibyśmy dziś na nie odpowiedzieć i rozwiać Wasze wątpliwości. Jedno z nich brzmi: pokazywaliście zestaw do druku trzy D z metalu do drukarek Ultimaker. Czy są w takim razie inne zestawy do innych drukarek?
Tak, pokazywaliśmy faktycznie do, zestaw do Ultimakerów. Jest dostępny także zestaw do drukarek firmy B C N trzy D. Metal Pack tak wygląda, dość ciężki jak to do metalu. Zawiera dwa, dwie szpule filamentów, także basfa. O, ciężko wychodzą, bo to, o, to jest siedemnaście cztery P H. Jest jeszcze druga szpula trzysta szesnaście L. W zestawie są też dwa hot endy M specjalnie przeznaczone do druku trzy D właśnie z metalu. Jest klej do metalu firmy Magigoo i specjalne szczoteczki do czyszczenia, a do zamontowania w drukarce B C. Zestaw przeznaczony jest do drukarek W dwadzieścia siedem i W pięćdziesiąt. Ale tak jak mówiliśmy poprzednio, każda e, drukarka trzy D, e, najlepiej z zamkniętą komorą roboczą, nadaje się do drukowania z filamentów metalowych.
Ok, czyli mamy jeszcze inne opcje, nie tylko zestaw ten oryginalny Ultimakera.
Tak, jak najbardziej.
Kolejne pytanie. Czy dostępne są filamenty z innych metali niż stal?
W tej chwili nie. Dostępne są u basfa dwa metale, dwie stale, siedemnaście cztery P H oraz trzysta szesnaście L. Natomiast w ofercie firmy zetamix dostępne są trzysta szesnaście L oraz stal narzędziowa H trzynaście. Pracują producenci, z tego co wiemy, nad kolejnymi materiałami, ale to jest nieprzewidywalne, kiedy się pojawią w ofercie.
Ok. I kolejne pytanie. Dostępne są różne dysze utwardzane. Które wybrać do swojej drukarki?
No to jest dość trudne pytanie z jednej strony, z drugiej strony bardzo łatwe. Jeśli chodzi o drukarki Ultimaker, są specjalne dysze, e, przepraszam, printcory C C dedykowane do druku z metalu. W przypadku drukarek B C N jest to Hotend M. Natomiast w każdej, do każdej innej drukarki no, trzeba niestety sięgnąć do oferty producenta lub jakichś zamienników i prawda jest taka, im bardziej utwardzana dysza, tym lepiej.
Mhm.
Czyli Musimy poszukać dysz na przykład ze stal, ze stali narzędziowej, dysz specjalnie pokrywanych dodatkowym, dodatkową osłoną, ewentualnie dysz z końcówką rubinową, bo są też takie. Natomiast tutaj dobrze jest szukać i używać w ogóle dysz raczej o większych średnicach, czyli zero przecinek cztery milimetra to jest najmniejsza sensowna. Raczej można by było nawet iść w zero przecinek sześć.
Mhm.
Wynika to z tego, że, że po prostu filament to tak naprawdę jest proszek metalowy i, i, i jeżeli tam mamy w środku proszek stalowy, no to dysza mosiężna zostanie po prostu, zapchać to może niekoniecznie, znaczy w pewnym momencie tak, ale generalnie zostanie wytarta.
Może się zapchać.
No, stal jest, jest dużo twardsza niż mosiądz, więc po prostu zostanie ta dysza, rozkalibruje nam się bardzo szybko i nic z tego wydruku nie wyjdzie.
Mhm. Okej. I kolejne pytanie od Was. Czy wydruki metalowe można szlifować? Jak wygląda wytrzymałość takiego wydrukowanego elementu?
To zacznę od końca. Wytrzymałość takiego wydrukowanego elementu no, mocno zależy od jego geometrii, natomiast musimy pamiętać o tym, że jest to stal. To nie jest tak, jak jakiś czas temu były dostępne filamenty z metalami w zasadzie tylko dla celów estetycznych.
Mhm.
To po całym procesie obróbczym, czyli po spieczeniu w piecu, jest to normalna stal. W związku z czym możemy z nią robić dokładnie to samo, co robimy z elementami uzyskanymi przez kucie czy frezowanie. Możemy to szlifować, możemy w tym wiercić, możemy to nawet spawać, no
Mhm. Czyli pełna obróbka tego metalu wchodzi w grę.
jak najbardziej. I wracając jeszcze do wytrzymałości, producenci podają, że elementy wydrukowane mają dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu ośmiu procent gęstości takiego samego elementu wykonanego innymi dotychczasowymi metodami, więc wytrzymałość będzie także bardzo, bardzo zbliżona.
Jasne. Mhm. Wyczerpaliśmy chyba odpowiedź na to pytanie.
Tak.
I kolejne. Czy druk filamentem metalowym w domu jest zdrowy? Czy potrzebne jest dobrze wentylowane pomieszczenie?
<laughs>
To jest trudne. <laughs>
No i trudne i nie. No generalnie druk trzy D jako taki w sumie chyba do tej pory nie zostały wykonane jakieś takie kompleksowe badania na temat bezpieczeństwa, natomiast przyjmuje się, że no wiadomo, w trakcie drukowania jakimkolwiek materiałem na pewno coś się wydziela. W jakiej ilości te, te, te środki chemiczne są uwalniane, ciężko powiedzieć, natomiast no, raczej wolałbym nie wkładać głowy do drukarki trzy D w trakcie drukowania i nie trzymać jej tam przez dwie godziny na przykład. I dotyczy to także oczywiście filamentu metalowego.
Drukarki do metalu raczej nie stawiamy sobie w sypialni i nie śpimy z nią, prawda?
W ogóle drukarki, tak, w ogóle drukarki raczej nie stawiamy w sypialni i myślę, że z informacji, które są podawane przez producentów, bo, bo jest taki obowiązek od pewnego czasu, wynika, że no jak ten filament zachowuje się tak jak każdy inny filament, w związku z czym nie uwalnia żadnych specjalnych, dodatkowych, szkodliwych środków, więc generalnie te same zasady jak przy druku z każdego innego w miarę standardowego materiału.
No. Mhm.
Trzeba wspomnieć też jeszcze o jednym, bo niektórzy się zastanawiają, no jest w tym filamencie proszek. Wiadomo, że proszek metalowy jest bardzo szkodliwy, a dodatkowo jest w pewnych warunkach wybuchowy, jak każdy, jak każdy pył. I tutaj musimy pamiętać o tym, że w filamencie jest ten proszek spojony polimerem, więc nie ma wolnych proszków, uwalniania wolnego proszku do atmosfery w żadnym momencie procesu.
Mhm. I to by było na tyle, jeśli chodzi o pytania od Was. Gdyby pojawiły się kolejne, serdecznie zapraszamy do kontaktu.
Ja jeszcze dodam dwie rzeczy, chciałbym na koniec dodać. Po pierwsze, pamiętajcie o tym, że mimo iż wydruk, druk trzy D z metalu jest stosunkowo prosty obecnie, to jednak wymaga pewnej wiedzy od drukującego, czyli zdecydowanie nie polecamy drukowania z metalu osobom, które nie miały wcześniej do czynienia z drukarkami trzy D. Trzeba coś o tym wiedzieć, trzeba wykonać kilkanaście, kilkadziesiąt wydruków z polimerów zwykłych e, i dopiero brać się za, za wydruki metalowe. I druga rzecz, jeśli już drukujemy, zdecydowanie przed drukowaniem należy zapoznać się z materiałami na temat tego, jak drukować, co jest możliwe do uzyskania, a co nie, e, i jakie środki należy przedsięwziąć, żeby ten wydruk nam wyszedł ostatecznie, bo wydrukować można dużo więcej niż potem upiec w piecu. Tutaj jest troszeczkę jakby problem przesunięty jest nie na drukowanie, tylko przesunięty jest na etap spiekania.
Mhm. Mhm.
Te informacje są u nas na stronie dostępne. Jak poszukacie filamentów metalowych, przy każdym filamencie są materiały producenta, design guide, czyli jakie, jak projektować elementy, żeby to, żeby uzyskać prawidłowy efekt, i zdecydowanie polecam zapoznać się z tymi, z tymi materiałami, bo tak jak w zwykłym druku trzy D, nie każdy element, a szczególnie elementy przenoszone z wykonane projekty wcześniej pod inne technologie, nie da się ich bezpośrednio zastosować do druku trzy D. To nie ma sensu po prostu, więc należy pamiętać o tym, jak to jest wykonywane. Ale żeby nie było, to nie jest trudne. Bardzo. <laughs>
Bardzo nie, ale tylko troszkę. I wymaga troszkę większego doświadczenia.
Tak, wymaga przede wszystkim doświadczenia i, i, i spróbowania własnoręcznego. Innej metody nauki nie ma.
Okej.